Kolejny WRAK-RACE, tym razem jesienny, a jak WRAK-RACE, to z nami Marcin Klukowski.
Witam serdecznie.
Tym razem edycja specjalna.
No można powiedzieć specjalna, bo dużo atrakcji takich dodatkowych i, że tak powiem, klimatów charytatywnych nam się pojawiło, więc taka edycja rozszerzona, można by powiedzieć.
To powiedzmy, co oprócz tradycyjnego jeżdżenia po torze wrak race'owym?
Startuje u nas jeden zawodnik z klubu pojazdów amerykańskich Amcar. No a że ma dużo kolegów, będzie dużo samochodów amerykańskich, przyjedzie nas odwiedzić. Gdzieś je tam wystawimy w bezpiecznym miejscu.
Czyli będzie można zobaczyć limuzyny, czy bardziej takie terenowe?
Cały przekrój jakichś tam amerykańskich pojazdów. Wiadomo, to nie wszystkie samochody klubowe, ale ten akcent amerykański na pewno będzie widoczny.
Co jeszcze, bo mówimy o charytatywnej oddźwięku imprezy.
Zbieramy obecnie z Fundacją Iskierka na Piotrusia chorego na białaczkę. Niedawno był rekord licytacji wynajęcia takiego wraka na nasze wyścigi. Cena wręcz kosmiczna za wynajem 2000 zł za cele charytatywne. Trwa licytacja pilota, już mamy 350 zł, także kwoty dosyć potężne. No i też będą z nami wolontariusze Iskierki. I oprócz tego mamy stoisko TKMS-u.
Czyli możemy wstąpić do grona dawców szpiku.
Dokładnie.
Wracamy do samej zabawy na torze. Zaczynamy tradycyjnie o 10:00.
Tak, o 10 zaczynamy. Tutaj wszystko bez zmian zostaje. Zobaczymy, jakie te warunki będą, bo trochę padało, ale jak wielokrotnie wspominałem, to warunki tutaj nie mają znaczenia dla naszych zawodników. W każdych pojadą, ale no, teren może być podmokły, jak to na jesień.
Jeżeli zdarzyło się tak, że słyszy nas ktoś, kto jeszcze w ogóle nie wie, co to jest WRAK-RACE, to przypomnijmy.
Pokrótce o wrak race'ie można powiedzieć tak, że to są takie wyścigi samochodów o wartości do 1000 zł. Jest to taka pół zabawa, pół wyścig. 15 minut na naszym torze, podstawowy bieg, potem bieg półfinałowy, finałowy. Także szczęśliwiec, który wytrzyma fizycznie jego samochód i on może 45 minut na torze spędzić. I tyle. Startujemy około 13-15 samochodów, więc jest to w takiej formie wyścigu, takiej rywalizacji bezpośredniej. 15 minut, kto najwięcej okrążeń, przechodzi dalej. Także formuła dosyć prosta i myślę widowiskowa.
Tereny Gliwickiej Giełdy Samochodowej, a zapraszał na jesienną edycję, specjalną edycję Wrak Race'u Marcin Klukowski, organizator tego motorowego zamieszania.
Dziękuję i do zobaczenia.